Nowy wirus, jak żaden inny dotąd, przeniknął do szkół poprzez portale społecznościowe. Pandemia szybko ogarnęła cały świat. Nieznane jest jeszcze bezpośrednie pochodzenie wirusa, jednak wiadomo, iż atakuje on szczególnie osoby mające do czynienia z przemocą i agresją w środowisku domowym. Ta dziewczyna została zarażona. Jest teraz nosicielem groźnego wirusa i potencjalnym źródłem infekcji dla osób ze swojego otoczenia. Każdy post lub komentarz, który opublikuje nosiciel, natychmiast wystawia na działanie wirusa mnóstwo ludzi. Nikt, nawet rodzice i nauczyciele tej dziewczyny, nie są świadomi, iż nosi ona w sobie tak zabójczą chorobę. Wirus jest bardzo zaraźliwy i nikt nie jest na niego odporny. Niestety, niektóre osoby cierpią również ze względu na efekty uboczne działania wirusa. Dzięki przekazom satelitarnym oraz bezprzewodowym wirus może do Ciebie dotrzeć w domu, szkole lub gdziekolwiek indziej się znajdujesz. Wirus wybrał swoją ofiarę. Wirus typowo żywi się osobami podatnymi na odczuwanie nienawiści, złości, zazdrości, niepewności oraz presji grupy. Zanim efekty działania wirusa wymkną się spod kontroli i spowodują poważne szkody w ciele ofiary, może upłynąć kilka godzin, dni lub nawet miesięcy. Szczepy tego wirusa przenoszone mogą być za pośrednictwem telefonu, e-maila oraz portali społecznościowych.
Efekty działania wirusa okazały się być bardzo poważne, powodując głębokie rany emocjonalne, długotrwałe stany depresyjne, a w niektórych przypadkach samobójstwo. Jest jednak sposób, aby z nim walczyć. Walcz z wirusem, możesz go zatrzymać. Dołącz do walki z cyberprzemocą. Chroń siebie i innych. Zgłaszaj przypadki cyberprzemocy, z którą miałeś do czynienia.